Najczęściej można ich spotkać z piłką nożną na boiskowej murawie, czy to podczas treningu, czy ligowego meczu. Dziś piłkę zamienili na książki i udali się do przedszkola nr 14 w Lubinie, aby w ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom przybliżyć maluchom wiersze Jana Brzechwy.
Na wyspach Bergamuta podobno jest kot w butach, którego jabłka stary podnosi okulary. Czarno samo w sosie, pomidor w sosie.
Wojtek Kędziora i Martins Ekwueme takiego przyjęcia nie mogli się spodziewać. Dzisiejszego dnia obowiązywały jedynie pomarańczowe barwy. Na co dzień maluchom czytają rodzice i przedszkolanki. Dziś robili to specjalni goście.
Nasi lokalni piłkarze Zagłębia Lubin, piłkarze piłki ręcznej i piłkarze piłki nożnej. Dla dzieci było to niezapomniane przeżycie, przecież to są nasi mali kibice, którzy już z rodzicami chodzą w tej chwili na mecze i myślę, że będą chodzić zawsze, dopóki będzie istnieć Zagłębie Lubin. Natomiast jakie korzyści przynosi codzienne czytanie dzieciom, chyba nie muszę mówić, ponieważ wszyscy zdajemy sobie z tego po prostu sprawę. Natomiast takie spotkanie jak dzisiejsze na pewno zapadnie naszym dzieciom w pamięci na długie, długie lata.
Wspomnienia z dzieciństwa są jednymi z najlepszych życiowych wspomnień. A co Tolek pamięta ze swojego przedszkola? Chodziłeś sam do przedszkola?
Tak, chodziłem do szkoły.
Parę lat temu to było, ale powiedz, czy pamiętasz, miałeś jakieś spotkania właśnie z piłkarzami albo kimś takim? To co dzisiaj dzieciaki przeżyły?
No powiem ci szczerze, nie mieliśmy takiej akcji, ale rodzice przychodzili do przedszkola, nam wiesz, czasami czytali bajeczki, ale tak znany piłkarze albo coś nie mieliśmy okazji.
A powiedz, co myślisz o samym czytaniu dzieciom? Ty sam masz dzieci?
Mam dwoje dzieci, mam syn i córka. Czyli ja czytam, ale po angielsku dla mnie. <laughs>
A jak u ciebie z czytaniem po polsku?
Bardzo ciężko było. <laughs>
A jak odebrały to dzieciaki? Powiecie mi, co się dzisiaj u was dzieje w przedszkolu?
Julka wie, ja nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiesz, co się dzieje? To czemu jesteś w koszulce pomarańczowej?
Bo mama chciała mnie ubrać chyba. Dzisiaj piłkarze przyszli. Bo mama chciała mnie ubrać, bo piłkarze przyszli i mama nie wiedziała, jak mnie ubrać.
No to wiesz, co się działo. Piłkarze byli. A co za piłkarze byli, słuchajcie, i co robili?
Nie wiem. Czytali nam bajki.
A jacy piłkarze, wiecie czy nie?
Z Zagłębia.
Ale piłka nożna, tak?
I piłka ręczna. Nawet zagłębiaki.
Małe zagłębiaki. A chodzicie na mecze zawsze?
Mój brat chodzi.
A ty?
Nie.
A zaczniesz kiedyś?
Ja chodzę. Ja jak dorosnę, to będę chodził na spotkanie Zagłębia Lubina zawsze.
Ja mam na kamerze nagrane.